Naprawdę bardzo dobry secik zagraliście.
Jezus.
Mm, czyli jednak turnieje online nie są takie złe.
Nie no, parę rzeczy mi tam, na przykład czasami zrobiłem tył jeden dwa, zrobiłem dash, D B D trzy dwa i timing mi online zepsuł, ale ogólnie jak się już zaadaptuje człowiek i jest dobre połączenie, a z Bati mieliśmy ogólnie dobre połączenie, to można grać.
Pytanie jest na czacie, co zrobisz z hajsem? <laughs>
E, hajs e, na czarną godzinę na leczenie koronawirusa.
Dobrze. Yy, jeszcze jedno jest takie pytanie od Azla, czyli głównego sponsora chyba naszych zamieszek. Yy, czy przełączyłeś napada w trakcie gry?
Nie, cały, cały na hitboxie.
Cały czas na hitboxie.
Ja mam pada tak zakurzonego, że ja bym go wziął, on by się cały kleił, więc ja nawet nie miałem takiej opcji. <laughs> Ja nie grałem od, od Korei, nie grałem na, na, na padzie, już tak naprawdę staram się na hitboxa przerzucić.
No dobra.
I chyba dobry debiut na turnieju, powiem, nie, nie sądziłem, że mi się uda z Losersów, ale no debiut na hitboxie, nie?
Rozumiem. <laughs> Debiut. A, a. Sposób. No, byłem pod wrażeniem tyle, ile comebacków zrobiłeś na Batim, to jej. A ten jeszcze ostatni, no bo w ostatnim też tam już sporą przewagę miał chyba w H P, z tego co pamiętam.
Och. No ja to już tak patrzę, dobra, chociaż mi tego Rage'a wbij, nie? <laughs> Będę mieć win buttona chociaż, ale nie dał mi Rage'a chyba, nie, nie mia miałem Rage'a? Nie pamiętam nawet.
No właśnie bardzo, bardzo grał tak zachowawczo, że na przykład robił W S dwa i nie kończył tego W S dwa dwa, żeby ci Rage'a tylko nie dać. I to było takie wow.
No, to już takie mind game. Ja widziałem, że Baty już tylko leci D B trzy i F F N dwa, żeby mi tylko tu jeden crashować, zacząłem D F dwa używać. A później to w ogóle pamięciówę zrobił, F C D F dwa to też weszło na C H D F dwa i chyba tam combo weszło, więc...
E, widziałem też, że bardzo mocno wyznajesz zasadę, że rzutów się nie wyrywa, rzuty się schyla. Dzisiaj na Batiego.
<laughs>
E, <laughs> nie, nie było strachu, nie było strachu.
No jak wiesz, no jakby mnie wybił, to w końcu byłby strach, ale Bati, wiesz, commitment rzuty.
<laughs>
Widziałem, że na turnieju z, z Malekitem grał, to dużo rzucał, więc stwierdziłem, że może tutaj na turnieju też taki mindset mu wejdzie i się nie myliłem w sumie.
No rozumiem. A jak ci się podobała jeszcze takie pytanie ode mnie, pierwsza runda tego, tego, tej ostatniej gry, ponieważ na mnie zrobiła ono ogromne wrażenie, tam jak cię Bati co ci porobił. Nie wiem, czy jeszcze pamiętasz, coś tam się wydarzyło.
Pierwsz, pierwsza runda ostatniej walki.
Tak, tak.
Nie wiem, tam chyba jakiś mocny rape był, ale nie pamiętam dokładnie, co się działo.
No tam poskakał trochę za ciebie, do ciebie, na górę i, i to wszystko działało.
<laughs> Nie, wiesz jak to jest, że człowiek później nie pamięta tego.
Musisz to zobaczyć, naprawdę polecam zobaczyć replay.
Ech.
Pytanie od Pycha jest jeszcze, kiedy pijemy.
Pychu, kiedy pijemy, jak tylko będziesz miał ochotę i to będziesz.
No widzisz, Pychu. I jeszcze Justyna każe przekazać, że ręka ocalo- ocalona, może się już nie bać.
<laughs>
Dobra, jeszcze pytanko takie, kto był najgroźniejszy w Losers Brackecie?
Mm, czekaj, jakich miałem przeciwników? Widzisz, to człowiek tak się skupia na tych walkach. Czekaj, jak ja miałem No Stress, Łakomy.
No ja wiem, ja wiem.
Aha, ja tylko dwóch miałem w Losers Brackecie. I Tokis. Mm, No z No Stressem poszło mi lepiej niż myślałem, że pójdzie. No ale też pewnie to Anna. Ja na Annę mam dobry, dobry, dobry pomysł i też na niego działał, na Nevana działał, na niego też działał. Taki ogólny sposób gry. Więc albo Łakomy, albo Tokis. Chyba w te, tutaj chyba w Losersach to był Łakomy chyba mi się wydaje. Tam mnie pierwszą walkę to tak mnie zgniótł, że, że musiałem comebacka robić, nie? Ale no wiadomo, to, Tokis ze mną wygrał w Winnersach i...
Jasne.
Ale w Losersach było pytanie, no to w Losersach Łakomy.
Dobra, a jeszcze jesteś otwarty na kilka pytań, czy...
A dawaj, akurat się może uspokoję, bo mi się w sumie już powoli coraz lepiej.
Jasne.
<laughs>
Pytanie od Remixa. Spytaj się Frizena, czy miał ciepło, jak przegrywał zero dwa, gdy wszedł z losersów. I co myślał?
Ja myślałem to samo, co jak z tobą przegrywałem dwa zero w Poznaniu, czyli w sumie już z nim wygrywałem trzy zero, więc dlaczego nie tym razem, nie?
Aha.
<laughs> Dokładnie to samo pomyślałem i ostatnio żeśmy z Batim F T trzy grali i wygrałem trzy zero, więc stwierdziłem, no kurde, no to trzeba zrobić trzy zero, nie?
Aha.
Dokładnie to samo.
Co się stało, że ten Rage Art wtedy wszedł, jak kucałeś? To był taki, takie coś, że ty tam coś tam miksowałeś i on zrobił Rage Arta i ty tam no, blokowałeś dół po prostu.
Aha, aha. Ja nie kucałem, ja nie kucałem.
Co tam się stało?
To był duck, to było przejście Steve'a i je trzeba skancelować, a on mnie, on wcisnął Rage Arta zanim ja mogłem skancelować, więc jedyne co mogłem próbować zrobić, to skancelować go w trakcie wyjścia Rage Arta i jeszcze przejść do bloku, co jest no jednak w chuj, trzeba mieć timingu, tak? I, ale próbowałem to zrobić, ale albo nie miałem miejsca, albo źle to wytajmowałem, bo ja tam byłem w, w takim stanie, że nie byłem w stanie blokować, nie? I musiałem najpierw skancelować pozycję, później przejść do bloku.
Okej. Jeszcze jest pytanko, kiedy będziesz streamował?
Co ja mam streamować?
<laughs>
Tego ranka, gdzie w trzy godziny się TEKKEN God Prime'a wbija, szczerze mówiąc, to jest największy problem. Ja bym sobie czasami nawet dwie trzy godziny wszedł, postreamował, jakbyśmy mieli chociaż jakiś system rankingowy, jak nie wiem, w streetie czy coś, że faktycznie można to grać i się spotyka dobrych graczy, a nie, że ja włączam ranka i spotykam ludzi, którzy kiedyś nie mogli wyjść z Mighty Rulera, ale taka inflacja się zrobiła, że mają TEKKEN God Prime'a, to mi się szczerze mówiąc odechciewa.
No, no, zgadzam się z tobą. E, jeszcze jest pytanie coś, czy kupisz cebulę za te pieniądze? Nie wiem, o co chodzi za bardzo, ale tam było dużo jakichś takich ałamemicznych rzeczy.
Cebulę ja mam zawsze w domu. Powiem ci, danie bez cebuli to u mnie to rzadkość, więc cebula będzie zawsze. Jak się skończy, to obiecuję, że kupię worek cebuli za ten hajs.
Dobra. Yy... Jesteś wyzywany przez Karadolfa na F T dziesięć, F T dziesięć właśnie o kilogram cebuli. Yy... Kim się grało lepiej, Steve'em czy Lucky? I skąd pomysł na zmianę?
No Lucky to ja sobie, szczerze mówiąc, ja nie wiedziałem, że takie hajsy będą do wygrania i Lucky chciałem spróbować po prostu sobie pograć, zobaczyć jak mi pójdzie. A później Azle zrobił plot twist i co, i trzeba było się starać. <laughs>
<laughs> No, nieźle poleciał, to prawda.
No wiesz, tam te pierwszy ten to tak w sumie na hitboxie pierwszy raz, to nawet nie sądziłem, czy, czy mi się uda wygrać, czy nie zacznę, czy mi się ręce nie zaczną trząść na przykład i nie zacznę tam źle backdashować, bo ja używam tego oszukanego sposobu na backdashowanie i to łatwo może się zepsuć.
<laughs>
Ale nie, ale ogólnie nie ma. Zresztą nawet jak zepsujesz ten backdash, tak naprawdę w trakcie robienia trzymasz tył, więc w najgorszym wypadku po prostu stoisz i blokujesz, więc nie ma tragedii, nie?
Jest jeszcze takie dziwne pytanie, czy możesz się wypowiedzieć na temat klipa, co dostałeś na Discordzie od Azla?
<sighs>
A że to Azle pyta, to może nawet takie zaawansowane pytanie zrobimy, co? Czy nie chce ci się?
Czekaj, czekaj, ale wysłał mi klip, gdzie mi wysłał ten klip? Nie wiem, o który chodzi.
Na Discordzie pewnie.
E, tak, nowe Azle. Czekaj, Bati Król? Co? Czekaj, zobaczę. A, no, niewyrwany rzut. A, a no Bati już ten, widać, że już po prostu nie chciał stać. I bo, bo mógł dostać deptanie i nie chciał musieć zgadywać w ogóle, nie? I więc po prostu podskoczył. A ciekawe, jak mu Richarda zrobił, czy bym go trafił.
No to też zależy pewnie od czasu. I czy by ci nie zabiło też, bo tam miałeś...
Czy właśnie, czy, by, czy by ja bym go trafił najpierw, czy by mnie trafiło trade i wiesz, byśmy się nawzajem zabili.
A, w ten sposób.
Ale kurde, takiego wyrównanego finału to ja chyba nie miałem od dawno. Chociaż no, nasz był wyrównany, ale chyba nie aż tak do ostatnich sekund. No był blisko.
Nie, no ja przegrałem, ja, ja, yy, ja przegrałem trzy jeden tam w Poznaniu ostatnio graliśmy. W sensie, w sensie rundy były trzy jeden w ostatniej.
Nie, dwa razy trzy dwa było. Aha, trzy jeden w rundach, no to widzisz.
W sensie było trzy jeden, ale ja wygrywałem tą chyba ostatnią, ale no właśnie mi zrobiłeś tego brutalnego comebacka, którego milion razy mówiłem, że ty jesteś horror movie makerem, jak masz rage'a i masz dziesięć procent, ja mam sto, to to jest największy horror, jaki istnieje na świecie. <laughs> Jeszcze jak jestem pod ścianą, to nie ma już nic straszniejszego. E, także to coś, coś takiego mi tam zrobiłeś, e, właśnie, wiesz, że niby było wyrównanie, ale jednak się skończyło trzy jeden, ukradłeś.
Staram się, staram się.
<laughs> E, dobra, jeszcze jest pytanie od Batiego.
No dobra, jeszcze pytania.
Pytanie od Batiego, lepiej grałem czy gorzej niż ostatnio?
Lepiej, bo ostatnio jak grał, to grał to samo, że nie adaptował się, robił cały czas te same ciosy i tak dalej. A teraz widać, że zaczął uważać na tył jeden, zaczął crashować i tam wygrał chyba jedną walkę dosyć mocno przez to, bo ja się za nie zaadaptowałem. I jakby to było takie, jakby, no adaptowaliśmy się nawzajem, tak? Ja zacząłem tył jeden, przestałem używać praktycznie, zacząłem tylko D F dwa i Flicker dwa, żeby też na C H czasami złapać i on z kolei zauważyłem, że już jakby się bardzo nastawił, żeby, że już nie miał problem się zaadaptować do tego, że już bardzo się nastawił na te ciosy crashujące high i cały czas używał I H, ja już cały czas używałem D F dwa czy Flicker dwa i to no działało, tak, tak z grubsza, no wiadomo, tam dostawałem na C H tył jeden czasami, ale z grubsza tam działało to, co sobie wymyśliłem, nie?
Rozumiem. Yy, czy są jeszcze jakieś pytania? No nic, no to chyba tyle. Co do, co do tego, co spytałeś Azle mnie, to mnie nie nawiedzał nigdy Frizen w, ko w koszmarach żadnych. No, tak szczerze mówiąc, ja to nie mam jakichś takich snów, że gram w grę.
<laughs>
Ja tak miałem kiedyś, jak zanim tak dwójka wyszło, wyszedł, to mi się śniło, że grałem w taga dwójkę.
Ale to tylko wtedy, zanim wyszedł jeszcze na konsolę. Tak to mi się nic nigdy z Tekkenem tak bardzo nie śniło. Dobra.
<laughs>
To co? No to mam nadzieję, że do następnej edycji uważam, że no nie będzie bana, nie ma opcji, bo to było dużo bardziej hype'owe i dużo ciekawsze jednak. I pokazałeś, że aż taki silny nie jesteś, żeby wszystkich do jaja bić. <laughs>
Nie no, z Batim to ostatnio się udało trzy zero, ale to były tylko spary, wiadomo, na turnieju zupełnie co innego. Zresztą widać, że dużo lepiej się adaptował na turnieju niż na sparach.
No to było, to było, to było przerażające właśnie na tym, na tym, na tych sparach tam po zamieszkach. <laughs> Ja byłem w szoku, co to się dzieje, bo tak właściwie też mam problemy z Batim.
No, no.
Ja tak patrzę, co tam się stało.
Bati lepiej gra na turniejach, nie masz co się przejmować, bo Bati lepiej gra na turnieju niż, niż ten, niż na sparach, nie? Więc no, to, że wygrasz z nim na tym, a Bati jest tak nieobliczalną osobą, że naprawdę on ma minus osiem czy dziewięć i on robi ci rzut, buforuje Giant Swinga, po prostu zawsze musisz uważać, nie?
Wiem, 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 wiem. Ja wiem, jestem świadom tego.
No i dlatego tak musiałem schylać.
Wiem, wiem, co nie zmienia faktu, że wcale tak jakoś... Ja wiem, ale moje ciało nie wie, że tak powiem.
<laughs> No.
Jeszcze ostatnie, i ostatnie pytanie. Kto dla Frizena był takim spoko odkryciem według niego? Kto spoko tak zagrał, po kim aż tyle się nie spodziewał?
Ale na tym turnieju?
Tak.
No to na pewno ten Aiden, przecież to jest w ogóle jakiś szok. Wygrał z Herosem, co Heros wygrał już ten, edycję chyba jedną czy dwie, tak? I później dopiero z Wacomem przegrał i to jest, to było zdecydowane zaskoczenie.
Mm.
To zdecydowanie i to by far, nawet nie ma tutaj żadnej blisko, a jakbym miał kogoś jeszcze, no to na przykład mm, Jeffrey na przykład jeszcze, tak? Jeffrey jeszcze całkiem dawno zaszedł i też całkiem ładnie grał.
No, Jeffrey też zagrał, no.
Znaczy ładnie grał, ale mi się wydaje, że jeszcze fundamentów trochę brakuje, ale to jest wina przeciwników, że nie rwali rzutów, że dostawali armorem zamiast wybejtować i wybić, to jest ich wina, więc zrobił, zrobił co chciał, wygrał i to się liczy, tak?
Dobra. To myślę, że wywiad może zostać uznany za wyczerpany. E, dzięki wszystkim za wzięcie udziału.
Wszystko?
Zapraszam na edycję kwietniową, czyli za miesiąc w okolicach dziesiąty piętnasty. Będę spamował na grupkach tych tekkenowych, będę pisał na fanpage'u, jeżeli ktoś nie lubi fanpage'a. O Jezus, tu karta była machana niedobrze, bo to chyba... To chyba są ściśle tajne rzeczy, co?
Czemu nie grasz Bobem?
Eee, ta, właśnie wiem, ja to chciałem przeczytać, ale ja wiem, jakim głosem Karadolf to czyta i nie chciałem tego zepsuć.
<laughs> Ja, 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 ja to słyszę, jak, jak Karadolf pisze graj Bobem, Frizen, czemu nie grasz Bobem, to ja, w, w, ja już mam ten głos, o którym wszyscy wiemy, jakim on to mówi i to po prostu...
Ja też! Tak, tak, dlatego ja nie chciałem tego zepsuć, dlatego tego nie mówiłem.
Chciałem tylko jeszcze powiedzieć Batiemu, że jakby mnie trafił tym unblockiem, to bym się rozpłakał, więc ma szczęście, że... Znaczy, może by się nie przejął, ale ja bym normalnie tutaj chyba się zamknął, siadł w kącie i ten...
No, dobra.
<laughs> Ale, ale udało się.
Także do następnego wszystkim, dzięki za wpadnięcie na streamek, za wzięcie udziału. Mam nadzieję, że frekwencja będzie tak samo dobra i za miesiąc, bo frekwencja z miesiąca na miesiąc rośnie w siłę, co bardzo mnie cieszy.
Gratulacje jeszcze raz dla Frizena. Mój komentarz mógł w wielu grach wskazywać na to, że chcę, żeby Frizen przegrał, ale to wcale nie tak, po prostu...
Ja sobie obejrzę, ja to wszystko będę wiedział.
<laughs> To tak po prostu... Yy, ja bardzo dużo gram z Frizenem. Ostatnimi czasy już naprawdę w sumie nie, ale wiele z nim grałem i wiem, jak strasznym, straszną rzeczą jest granie na Frizena. I, i, I dlatego ja jestem taki nerwowy, nerwowy jak widzę, jak on gra, jak się rusza i w ogóle, bo wiem, jakie to jest uczucie grać po drugiej stronie barykady i przez to właśnie tak, takie mam odruchy, że, że tak o, tutaj się udało wcisnąć w to, w to, tamto. I, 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 i to o to chodzi głównie, że po prostu czuję strach tych ludzi, co grają na ciebie. Mimo że oni może się nie boją, ale się boję. <laughs> To o to chodzi.
Czaję, czaję, no. Taki jest, taki jest cel, nie? <laughs>
Tak, no tak. No także to by było na tyle.
Dobra, następny turniej gram Bobem, jak widzę.
Dzięki za wywiad. <laughs> Jasne. Do zobaczenia offline, ziomeczki, Bati napisał. Za miesiąc musisz, Bati, wziąć też udział. Nie ma, że nie. Dobra, siemka.
No, na razie.